Pomysł jest wynikiem tego, że ciągle słyszymy o bólu nadgarstka i wynikających w związku z tym trudnościach. Ból nadgarstka może być wynikiem długotrwałej pracy w niefizjologicznych, czyli nienaturalnych warunkach. Dochodzi do nich chociażby w trakcie pisania na klawiaturze komputera, ale również w trakcie długotrwałej pracy, na przykład na liniach montażowych. Na bóle nadgarstka cierpią również ludzie starsi, u których związane to być może z postępującymi zwyrodnieniami stawów. Natomiast pomysł na rozwiązanie techniczne, które w konsekwencji nadaje się do zgłoszenia patentowego, jest wynikiem szeregu analiz polegających na zapoznaniu się z problemem, który chcemy rozwiązać, tego, w jaki sposób ludzie już sobie z nimi radzą oraz konstrukcjami urządzeń, które już funkcjonują. Każdy ból, który odczuwamy, jest dla nas nieprzyjemny. Bolące nadgarstki dodatkowo utrudniają nie tylko wykonywanie pracy, ale również codziennych czynności domowych, jak chociażby przygotowanie posiłku. Każda długotrwała praca obciążająca w sposób niefizjologiczny nasze stawy najprawdopodobniej będzie skutkowała ich bólem. Z pewnością możemy tu wskazać na informatyków, czy też osoby pracujące fizycznie na budowie przy taśmach montażowych. W internecie możemy znaleźć wiele zestawów ćwiczeń, które możemy wykonywać. Niemniej jednak najlepiej, jak nasze dolegliwości bólowe skonsultujemy z lekarzem. Zadaniem urządzenia jest wspomaganie procesu leczenia, które pacjent może kontynuować samodzielnie w domu po uprzednim instruktażu lekarza. Osoba, która korzysta z urządzenia w sposób prawidłowy, może dzięki niemu powrócić do sprawności. W pierwszej kolejności określany jest problem. Często wychodzi on z ust cierpiących osób, a jeszcze lepiej jak od samych lekarzy, którzy szukają rozwiązań dla swoich pacjentów. Konstruowanie urządzeń związane jest z szeroką analizą problemu oraz istniejących rozwiązań konstrukcyjnych. Analizie poddawane są urządzenia dostępne na rynku oraz te zgłoszone do baz patentowych, zarówno krajowych, jak i zagranicznych. Często zdarza się, że urządzenia, które zadowolą odbiorcę, już istnieją i nie ma sensu konstruowania nowego. Żeby konstruować urządzenia do rehabilitacji, należy posiadać zarówno wiedzę czysto inżynierską związaną z konstruowaniem maszyn i znajomością oprogramowania wspomagającego, jak również wiedzę z zakresu anatomii i biomechaniki. Znajomość anatomii daje nam większą pewność, że nasze urządzenie nie spowoduje efektów odwrotnych. Taką kompleksową wiedzę przekazujemy naszym studentom na kierunku inżynieria biomedyczna. Mają oni zajęcia zarówno z wykładowcami na Wydziale Mechanicznym, jak również na Uniwersytecie Medycznym. Pani Natalia Wisińska pełniła niebagatelną rolę w tym projekcie, ponieważ właśnie dzięki zdobytej wiedzy, ale także uporowi potrafiła podjąć się tematu i rozwinąć go w ramach realizowanej pracy inżynierskiej. Realizując różnego rodzaju projekty, zawsze staramy się sprawdzić, czy nie jesteśmy w stanie zaproponować konstrukcji, która będzie działać inaczej, może lepiej. Jeżeli pojawi się nić współpracy pomiędzy promotorem i studentem, to jest szansa, że się to uda i rozwiązanie będzie można zgłosić do Urzędu Patentowego. Na Politechnice Białostockiej funkcjonuje Ośrodek Własności Intelektualnej, gdzie pomysły możemy skonsultować z rzecznikiem patentowym i to on powie, co mamy robić dalej.
Osoby, które tam pracują, są bardzo przyjazne i profesjonalne. Jeżeli pomysł zgłaszamy przez Politechnikę, nic nas to nie kosztuje. Proces analizy w Urzędzie Patentowym jest bardzo długi, trwa dwa lub trzy lata. W tym przypadku od zgłoszenia upłynęły trzy lata, więc radość jest duża. Myślę, że spróbujemy wykonać prototyp urządzenia i pokazać lekarzom. To zadecyduje ostatecznie, czy jest sens dalej je rozwijać. Urządzenie składa się z podstawy, mechanizmu rotacyjnego oraz sprężyn pozwalających na regulację obciążenia. Na urządzeniu w zależności od potrzeby możemy oddzielnie wykonywać ruchy zgięcia i prostowania, odchylania promieniowego i łokciowego nadgarstka oraz ruchy rotacyjne przedramienia. Dzięki prostej i kompaktowej budowie możliwe jest postawienie urządzenia na stoliku i wykonywanie ćwiczeń podczas przerwy w pracy czy też w domu w trakcie oglądania ulubionego programu.